Rzym przez prawie 800 lat był miastem niezdobytym przez żadnego obcego najeźdźcę. Licznik ten został wyzerowany w 387 roku przed naszą erą, kiedy to Celtowie uderzyli z północy. Mówiąc o Celtach, myślimy tu o Celtach mieszkających na terenie dzisiejszego Mediolanu, bo wtedy tam było mnóstwo Celtów mieszkających pod wodzą wodza Brennusa. Brennus uderzył na Rzym, pokonał armię rzymską, która wyszła mu naprzeciw nad rzeką Alią. Tam doszło do strasznego pogromu, Rzymianie zostali doszczętnie pobici i potem już bezproblemowo armia Brennusa zdobyła wieczne, wtedy jeszcze nie, miasto. I teraz wszyscy Rzymianie, którzy zdołali przeżyć tą niesamowitą rzeź, jaką był napad Celtów na ich miasto, schowali się na wzgórzu kapitolińskim. Tam za fortyfikacjami bronili się przez kilka długich miesięcy. No i Celtom już trochę się nudziło siedzieć w tym mieście, w którym nie było już nic do obrabowania, zaczynały się problemy z żywnością. Wypadało się stąd wynieść, ale wynieść się jako zwycięzcy. Więc zaproponowali tym Rzymianom, którzy schowali się na wzgórzu kapitolińskim, że mogą się poddać w zamian za 1000 funtów złota. Na dzisiejsze to będzie jakieś 330 kg tego najcenniejszego kruszca. Rzymianie zgodzili się, bo w sumie nie mieli innego wyjścia. Przynieśli złoto, jakie mieli, a Celtowie przyszli z wagą i ze swoimi odważnikami. I właśnie te odważniki stały się powodem słynnego późniejszego określenia Vae Victis, czyli biada zwyciężonym. Ponieważ kiedy Celtowie zaczęli odmierzać złoto, ich odważniki były sfałszowane i zaniżały masę kruszcu, którą dostarczali jako okup Rzymianie. Rzymianie zaczęli się buntować. Jak to, Celtowie, przecież oszukujecie nas na tym złocie. Wtedy wódz Celtów, Brennus, wyciągnął miecz i powiedział słynne słowa Vae Victis. Biada zwyciężonym, nie macie nic do gadania, przegraliście, musicie uszanować nasze warunki.